Siema, witam wszystkich na kanale Macio Baits. Dzisiaj trochę inna nagrywka, bo z garażu, ale pogody nie ma, więc jest czas, żeby trochę poszperać w sprzęcie. Już wam mówię, o co chodzi. U mnie trwa wymianka sprzętu na Foxa. Łowiłem na Shimano, zmieniłem wszystko teraz na Foxa. Właśnie nawinne żyłki na kołowrotki. To ta nowa żyłka Foxa na ten sezon. Soft Steel zero trzydzieści pięć. Jest to żyłka Camo. No i to jest dla mnie takie trochę doświadczenie, że tak powiem, bo od kilku sezonów łowię na żyłki fluo, które widać w nocy, a tutaj troszeczkę inaczej zagrałem. No, żyłka Camo. Będziemy widzieć, no. Pokażę wam jeszcze do porównania. Są moje kołowrotki Speedmastery X T D, które jutro wysyłam. Nadarzył się klient. Tak to wyglądało. Zawsze łowiłem na takie właśnie żyłki. A teraz będzie żyłka coś takiego. Zobaczymy, jak się to będzie spisywało. Zaraz wam jeszcze pokażę takie porównanie przy latarce U V, jak to świeciło. Zobaczymy, co się będzie działo. No tak jak mówię, no te kołowrotki już jutro jadą do klienta. Zrobimy zaraz porównanie. Tak to się prezentuje przy świetle U V. Proszę bardzo, widać, że ta żyłka świeci. Tak wygląda ta nowa żyłka z Foxa Camo. Dość ciekawie. Zobaczymy. Do tego jeszcze dokupiłem strzałówkę. Też w tym samym kolorze camo. No zobaczymy, jakie będą efekty. Test tych kołowrotków yy, zobaczycie na filmie za tydzień, bo wybieram się z chłopakami na yy, Ochaby pod Borem. Jedziemy w piątek, sobota i w niedzielę wracamy. Także zobaczymy, jak się ten sprzęt będzie sprawował nad wodą. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Na pewno się dowiecie o tym. Także oglądajcie mój kanał, bo bardzo dużo się będzie działo w tym sezonie. Mam mnóstwo pomysłów.
E, parę rzeczy dokupiłem takich, żeby te filmy wyglądały jeszcze lepiej. Także śledźcie kanał, bo naprawdę warto. Będzie się działo. Pozdrawiam wszystkich. Na razie.